Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ariowit i w tym poradniku pokażę wam, jak usunąć zdjęcie profilowe na Facebooku. Tak więc zaczynajmy, zapraszam was do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, komentarza i lecimy. Tak więc pierwsze, co musimy zrobić, to wejść na nasz profil na Facebooku i teraz mamy opcję taką. Tutaj możemy zrobić to w taki sposób, że klikamy sobie na nasze zdjęcie profilowe. Mamy opcję zobacz zdjęcie profilowe. Klikamy sobie na to i teraz, aby je usunąć, klikamy sobie na te trzy kropki, które tutaj mamy w prawym górnym rogu i mamy tutaj właśnie takie rzeczy najróżniejsze. Możemy pobrać swoje zdjęcie, będziecie mieli po polsku, tutaj ogarniecie. I teraz tak, zjeżdżamy w dół i mamy opcję usuń zdjęcie, ten kosz. Klikamy sobie na to i mamy delete photo, czyli usuń zdjęcie. I możemy sobie potwierdzić, klikamy usuń i uwaga, jak widzicie, jesteśmy bez profilowego na Facebooku. Moi drodzy, tak więc jak widzicie, działa i to jest właśnie szybki sposób usunięcia zdjęcia na Facebooku. No więc to tyle. Dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że Wam pomogłem. Zapraszam Was do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, komentarza i bycia ze mną w następnych filmikach. Na razie to wszystko. Trzymajcie się, cześć. Pa, pa.